Witam wszystkich bardzo serdecznie. Miejski Ośrodek Kultury w Pionkach zaprasza na kreatywne warsztaty. Na dzisiejszych zajęciach przygotujemy bałwana ze skarpetki. Do przygotowania naszego bałwanka potrzebujemy białej skarpetki, sznurka bądź wąskiej wstążki, pomponów, obręcz, ryż, nożyczki, wstążka oraz klej na gorąco. No to zaczynamy! Na początku bierzemy naszą białą skarpetkę. Ja mam tutaj akurat z napisem sport, ale jak macie czystą, możecie spokojnie użyć sobie czystą. W tym momencie przecinamy naszą skarpetkę, ale ucinamy ją tak, że po ściągaczu, czyli tu ucinamy skarpetkę. Tak, na chwilę obecną tą odkładamy, a zajmujemy się tą. Z tej części skarpetki zrobimy czapkę. I w tym momencie potrzebujemy albo sznurek, albo właśnie taką małą, cieniutką wstążkę. Bierzemy naszą skarpetkę i tutaj delikatnie ją sobie składamy i zawiązujemy wstążeczką. Czyli robimy po prostu pędzelek. Możecie użyć sobie na przykład kolorowej wstążki i zrobić na górze kokardkę. Jeśli nie chcecie kokardki, po prostu ucinacie tą wstążkę, która została. I wtedy mamy po prostu czapkę. Ja w tym momencie użyję, sobie zrobię kokardkę i ten napis, żeby schować napis sport, zakładam troszkę tutaj. Czyli tak wygląda właśnie czapka naszego bałwanka. Teraz zrobimy sobie bałwanka, czyli głowę i tułów. Czyli naszą skarpetkę, którą cięliśmy, nakładamy na obręcz. Ja w tym wypadku mam taśmę, czyli tutaj troszkę więcej nakładamy. Bierzemy nasz ryż. Najlepiej ryż przesypać sobie właśnie w jakiś pojemniczek, w którym będzie Wam łatwiej go wsypywać, czyli pojemnik, dzbanek, spokojnie takie coś możecie sobie użyć, żeby wsypywać ryż. Ja mam tutaj około gdzieś pół kilo ryżu, który i tak mi się, widzicie, wysypuje, ale tu się nic nie dzieje. Dobra. I teraz sobie ubijamy. No tutaj jeszcze troszkę tego ryżu możemy wsypać.
Zamiast ryżu możecie użyć na przykład kaszy, groch, fasolę. Co będziecie mieć akurat w domu, to spokojnie możecie sobie użyć. Dobrze, ja jeszcze dosypię to już, co mi zostało ryżu. Troszkę sobie tak uklepiemy ten ryż. Teraz bierzemy sznurek bądź wstążkę, co macie pod ręką i wiążemy. Wiążemy tu na górze. Tylko tak wiążecie, żeby tu troszkę luzu zostało, bo będziemy tam tutaj robić główkę, tak? Czyli ten ryż pójdzie nam do góry. Czyli tutaj troszkę wyżej. Gdzie ja mam tutaj luz, więc tutaj wiążemy. Robimy pędzelek. Czyli tutaj ten sznureczek już utniemy. Ten materiał też delikatnie odcinamy. Bazę już mamy do naszego bałwanka. Teraz bierzemy sobie wstążkę. Troszkę więcej, żeby tutaj mieć w zapasie. I formujemy głowę. Jak już tutaj mamy mniej więcej, o, widzicie, uformowane, czyli mocno dociskamy. I tak samo zawiązujemy na supełek. Naszą wstążkę tutaj odcinamy. I zobaczcie. Mamy bałwanka. Zakładamy teraz naszą czapkę. No i praktycznie nasz bałwanek jest gotowy. No ale jeszcze nam brakuje oczy, noska i guziczków. Guziczki ja w tym momencie zrobię sobie markerem, ale Wy możecie użyć sobie pomponików, czy tak samo zrobić markerem. Czyli rysujemy tak kółeczka. Raz, dwa, trzy, damy czwarte. Czyli to są tak zwane nasze węgielki, które umieszczamy w prawdziwych bałwankach. Teraz robimy oczy. I teraz buzia. Czyli delikatnie takie małe kropeczki. To będzie nasz uśmiechnięty bałwanek. Dobrze, czyli buzię już mamy, no ale nadal brakuje nam nosa. Czyli w tym wypadku ja użyję sobie pompona pomarańczowego, który będzie przypominał nam troszkę marchewkę. I bierzemy klej na gorąco i przyklejamy do naszego bałwanka.
Dobrze. Ja jeszcze chciałabym zrobić naszemu bałwankowi tutaj szalik. W tym celu użyję wstążki troszkę szerszej. Możecie sobie troszkę więcej jej uciąć. Zobaczycie, jak będzie Wam ona pasować. Czy dacie na przykład normalnie też supełek zawiążecie i tak będzie sobie tutaj leżała, czy na przykład zrobicie ładną kokardkę. Szaliczek naszego bałwanka jest już gotowy. Tak właśnie wyglądają nasze gotowe bałwanki ze skarpetki. Zapraszamy na kolejne kreatywne warsztaty z Miejskim Ośrodkiem Kultury w Pionkach.